Polska znajduje się w zasięgu słabego wyżu z centrum nad Niemcami. Napłynęło do nas gorące, ale nie upalne oraz suche powietrze polarno-morskie. Wyż pozostanie z nami do końca niedzieli i dopiero w poniedziałek na zachód kraju nasunie się zatoka z pofalowanym frontem atmosferycznym. Front przemieszczał się będzie z zachodu na wschód kraju, przynosząc wzrost zachmurzenia, opady deszczu i burze oraz porwisty wiatr. Za frontem napłynie już zdecydowanie chłodniejsza masa powietrza. Najbliższa noc z piątku na sobotę zapowiada się jako pogodna i ciepła. Nie powinny występować żadne zjawiska atmosferyczne. Temperatura minimalna kształtować się będzie od 12 stopni na północnym wschodzie do 17 stopni Celsjusza na zachodzie. Wiatr będzie słaby, zmienny. W sobotę w całym kraju słonecznie i gorąco. Temperatura kształtować się będzie od 24 stopni Celsjusza w rejonach podgórskich Karpat do 27 na przeważającym obszarze kraju i najcieplej około 30 stopni Celsjusza spodziewamy się na ziemi lubuskiej. Wiatr słaby z kierunków zmieniających się. W sobotę ze względu na adwekcję tego bardzo ciepłego powietrza zwrotnikowego zostało już wydane ostrzeżenie o upałach na ziemi lubuskiej. Kolejny dzień i noc z soboty na niedzielę nadal z kontynuacją pogody bezchmurnej lub z zachmurzeniem małym. W nocy z soboty na niedzielę już nieco cieplej. Temperatura powietrza wyniesie od 14 stopni Celsjusza na północnym wschodzie do 18 stopni Celsjusza miejscami na południu. Natomiast niedziela będzie już upalna i gorąca i na południu kraju temperatura kształtować się będzie w przedziale od 30 do 32 stopni Celsjusza. Nieco chłodniej na wybrzeżu i nad morzem, tam od 22 do 26 stopni Celsjusza. Niewykluczone, że w niedzielę w Bieszczadach mogą wystąpić słabe opady deszczu lub burza. Wiatr słaby z kierunków zmieniających się.
I kolejne dni, tak jak wspomniałam, przyniosą nam już zmianę pogody. W poniedziałek te wysokie temperatury jeszcze pozostaną na południowym wschodzie i w centrum. We wtorek już tylko na krańcach wschodnich, a od środy temperatura kształtować się będzie od 19 do 27-28 stopni Celsjusza. Natomiast czwartek, piątek i sobota z temperaturą od 20 do 26 stopni Celsjusza, przy czym nad samym morzem temperatura około 18-19 stopni Celsjusza. Najcieplejsze noce w tym okresie będą z niedzielę i w poniedziałek i wtedy temperatura w centrum kraju i na południu kraju może wynieść od 18 do 21 stopni Celsjusza. Od wtorku noce już chłodniejsze z wartościami od 12 do 17 stopni Celsjusza. Do końca weekendu, czyli prawie do niedzieli włącznie, nie są prognozowane opady atmosferyczne, natomiast poniedziałek, wtorek i piątek do piątku przyniosą nam już w całym kraju opady i w sobota, niedziela kolejna bez opadów na obszarze całego kraju. I tutaj jeszcze prezentuję na zakończenie prognozę dla Warszawy. Widać, że po tym ciepłym okresie następuje spadek temperatury maksymalnej, wyraźnie to widać. Również ten drugi okres będzie bardziej opadowy. Od wtorku tutaj pojawiają się opady. No i oczywiście będzie również bardziej wietrznie. Przede wszystkim wiatr zrobi się porwisty.